Wiktor, tak samo jak Piotrka przed chwilą, Ciebie też witam w naszej drużynie, przed kibicami wszystkimi, którzy będą to oglądali. Zacznę od pytania najprostszego, ale w Twoim przypadku akurat ono ma o tyle sens, bo zapytam o tor. Dwukrotnie stawałeś na podium młodzieżowych indywidualnych mistrzostw Polski. Czy dla Ciebie jako młodego zawodnika to jest istotne, że ten tor Ci pasuje, czy w ogóle nie przykładasz do tego żadnego, yy, żadnych wniosków nie wyciągasz w tym kontekście i nie ma to dla Ciebie żadnego znaczenia?
Witam wszystkich. Tak, jest to dla mnie istotne. To była jedna z przyczyn, dla którego zdecydowałem się wybrać właśnie ten klub. Właśnie przez to, że miałem tutaj wiele, wiele tutaj udanych zawodów i też po prostu jazda tutaj sprawia mi przyjemność.
To będzie dla Ciebie ostatni sezon w gronie zawodników do lat dwudziestu czterech.
Tak.
I dwie sprawy. Pierwsza, zmiana barw klubowych. Jesteś młodym człowiekiem jeszcze, z doświadczeniem, no ale jest jakaś jednak chyba presja przed Tobą, no bo jednak jest to taki ostatni sezon. Jak do tego, jak do tego podchodzisz?
No wiadomo, będę chciał tutaj ym, spełnić oczekiwania, które są po prostu wobec mnie. Też y, chcę się tutaj rozwijać i, i po prostu pójść naprzód y, z moją karierą. Y, wiadomo, jest to mój ostatni sezon U dwadzieścia cztery, więc no, będę chciał pojechać jak najlepiej i uzyskać jak najwyższą średnią.
I ja Ci tego oczywiście życzę, bo druga rzecz, którą chciałem dodać, to Mads Hansen. On jakby u nas też rok temu zaczynał w tej kategorii co Ty.
Mhm.
Teraz został na dwa lata, także chciałbym Tobie tego życzyć. Ale nie kończymy jeszcze, bo ostatnie pytanie będzie regulamin. Nie będę pytał Cię o twoją zdanie, twoje zdanie na temat regulaminu, ale zmieniły się play-offy.
Mhm. Tak, wiem.
Yy, właśnie. I rywalizacja będzie już yy, trochę mocniejsza niż zazwyczaj. Yy, w pierwszej lidze zespoły też się mocno zbroją, czy zrobiły to raczej już, to jest czas przeszły. Jak Ty do tego podchodzisz? Zwracasz uwagę w ogóle na zmianę systemu rozgrywek, czy dla Ciebie liczy się tylko jeden mecz, sto procent dać siebie w tym konkretnym pojedynku i nie myślimy o tym, co będzie dalej?
Znaczy jakby tutaj zmiany regulaminowe dotyczące rozgrywek, y, nie wiem, czy mają dla mnie jako tako duże znaczenie. Dla mnie to na pewno jest plus pod takim kątem, że czy wejdziemy do playoffów, czy nie, no to będziemy mieć tam osiemnaście meczy, bo g-, o, głównie o tą zmianę ci chodzi, tak?
Bardziej chodzi mi o kontakt z drużynami ewentualnie, ja nam oczywiście tego nie życzę, ale jeżeli będziemy jechać w barażach, to zespoły na pierwszej ligi tak silne obecnie są, że te pojedynki mogą być nawet może trudniejsze niż z niektórymi drużynami z Ekstraligi.
Ale to jest tylko w przypadku barażu, tak?
Tak.
A, no, no to, no to wiadomo, że, że tutaj to, y, bycie w barażu, no to, to nie jest prosta sprawa i nie można tego lekceważyć, ale jednak myślę, że no, my walczymy o tę czwórkę u góry, żeby walczyć o pierwsze cztery mie-, o pierwsze trzy miejsca na podium.
I to właśnie chciałem od Ciebie usłyszeć. Bardzo dobrze takie cele przed sobą i przed nami stawiasz. I na koniec, czy Ty się rozstajesz w ogóle z motocyklem? Obserwuję Twoje social media i cały czas Yy, szalejesz na jednośladzie.
Znaczy, no dużo jeżdżę na motocyklu, to prawda. Dzisiaj nawet przed przyjechaniem tutaj byłem jeszcze na torze. Jeździliśmy na elektrycznych tam motorach akurat, bo tam dostaliśmy na testy. I no ale oprócz tego to też trenuję na siłowni tam y, z trenerem, taki, taki ogólnorozwojowa, kondycyjna i też, też w sumie biegam i ogólnie, no żeby to wszystko tam utrzymywać na wysokim poziomie i, i tam trzymać formę. No ale to prawda, dużo siedzę na motocyklu.
Ostatnie pytanie, obiecuję, bonusowe. Znasz nasz obecny skład. Jaki masz kontakt z tymi zawodnikami? Czy wszystkich znasz osobiście, czy niektórych dopiero pierwszy raz poznasz?
Znaczy się w sumie jednej osoby, której tak nie znam, ale już w sumie miałem z nią kontakt większy w Anglii, bo, bo w sumie tam mieliśmy sporo meczy, bo dwa u siebie i dwa na wyjeździe, więc częściej się te osoby spotykało. No to w sumie Jason Doyle, z którym w sumie nie wiem, czy w ogóle kiedyś rozmawiałem, a tak to z każdym, z każdym gdzieś tam rozmawiałem, czy to na jakimś obozie kadrowym, czy, czy po prostu w drużynie byłem już z tą osobą. Yy, także no praktycznie wszystkich znam i, i, i to nie jest dla mnie jakaś nowość.
Super, nie będę Cię więcej męczył. Bardzo miło, miło by Cię było poznać i udanego wieczoru Ci życzę.
Dzięki.